Czas na kolejną porcję informacji z kongresu A D H D. Tym razem będzie o lekach na A D H D. Mam tu na myśli metylofenidat i ciążę. Leki na A D H D pokonują barierę krew-mózg, pokonują też barierę łożyskową i dostają się też do mleka matki. Zatem nie można zrobić eksperymentów, które mogłyby jednoznacznie wskazywać na to, czy leki wpływają na dzieci, czy też nie wpływają na dzieci. Mamy takie dane, które wynikają z obserwacji, ponieważ nie możemy zakazać, nie wiem, czy picia alkoholu kobietom w ciąży, czy palenia papierosów, <laughs> czy brania innych leków, no to niektóre osoby decydują się na to. Dane pochodzą ze Szwecji i Norwegii, przebadano kilka tysięcy kobiet. I tak, to badanie było dosyć trudne, ponieważ niektóre kobiety no, wypadły z tego badania, bo tutaj trzeba było brać pod uwagę, że <laughs> kobiety też nie mogą palić, nie mogły brać innych leków niż metylofenidat. No też oczywiście te, które zgłaszały, że piły alkohol, też odpadały od badania, no i inne środki, niestety często narkotyki, też jeżeli kobieta zgłosiła, że brała, to, to wypadała z badania. I teraz my nie możemy mieć pewności, że w tych badaniach kobiety deklarowały prawdę, bo no niestety może niektóre kobiety nie przyznawały się do pewnych problemów. Nie badano też innych czynników, jak trauma, przemoc i tego typu rzeczy, więc no te badania no, <laughs> nie mogą być tak do końca pewne. Badano pod względem później u tych dzieci, które urosły, czy wykazują większe prawdopodobieństwo A D H D lub autyzmu niż w innej grupie i badania wskazały, że nie było takiego wpływu. Oczywiście nie badano innych wpływów, więc tego też nie wiemy. I nie wiemy też tej jakby rzeczy, która może było o tym, ale jakoś nie zwróciłam na to uwagi, więc nie znam tych danych, na temat karmienia, prawda? No bo jeżeli te kobiety brały te leki w ciąży, no to <laughs> pytanie i pewnie duże prawdopodobieństwo, że brały je też podczas karmienia. A wiemy, że metylofenidat też znajduje się w mleku. No, generalnie wyszło, że wpływu nie ma. Musimy też pamiętać o tym, że tak, ja nie jestem lekarzem przede wszystkim, tak, więc musicie to wszystko konsultować ze swoim lekarzem, nie, ponieważ te leki przekraczają barierę łożyskową, to nie zaleca się brania leków na A D H D w ciąży. No, wtedy się ewentualnie rozważa indywidualne przypadki, kiedy zyski mogą być <laughs> większe niż koszty, tak? Są takie sytuacje i musimy pamiętać też, że ciąża związana ze zmianami hormonalnymi i w ogóle takim większym życiowym zamieszaniem, większym stresem i wieloma innymi czynnikami zaostrza zarówno objawy A D H D, znaczy może też, <laughs> wiadomo, że nie każdej kobiecie, tak, ale może zaostrzać objawy A D H D i może też zaostrzać objawy zaburzeń współistniejących, więc to jest taki dosyć trudny temat. Ważne jest też tutaj to, że metylofenidat dość szybko jest metabolizowany z organizmu, zwykle jest to sześć osiem godzin.
A i tak, więc.
Łożysko zaczyna karmić płód, w ósmym, mniej więcej zaczyna dopiero w ósmym tygodniu trwania ciąży i tak naprawdę w pełni się rozwija w, w osiemnastym dwudziestym tygodniu trwania ciąży. Więc jeżeli ktoś bierze metylofenidat, Starając się o dziecko, właściwie chyba nie ma przeciwwskazań. Oczywiście znowu <laughs> to wszystko konsultujemy z lekarzem, bo to jest tutaj tylko taka informacja. Tylko dopóki się nie zorientujemy, że jesteśmy w ciąży, a zwykle w obecnych czasach no, orientujemy się do tego ósmego tygodnia, no to, no to też jest jeszcze zupełnie bezpieczne dla dziecka, żeby zaprzestać brania leku. No i jeszcze <laughs> dodatkowo, jeżeli coś przegapimy i będziemy brać ten metylofenidat, czy to przypadkiem, czy to ze względu wskazań medycznych, no to nie, nie wykazano, że możemy zaszkodzić w ten sposób na pewno dziecku, więc unikamy, ale nie widać katastrofy, jeżeli chodzi o ten temat.
Przyszło mi do głowy taka sytuacja, że skoro podawanie dziecku alkoholu i narkotyków jest zabronione prawnie, a mamy taką sytuację, że traktujemy dziecko w brzuchu mamy jako pełnoprawnego obywatela i pełnoprawne dziecko, to dlaczego picie przez kobietę alkoholu i branie narkotyków, które nie mają no, żadnego uzasadnienia medycznego, nie jest karane?